Ja pierdzielę, Monka W, co to jest, jakiś trailer do nowego filmu tego? Jak się nazywał ten reżyser? Kurde, no nie wiem, dobra, fuck it, fuck it, fuck it. Oglądamy, widzowie. Nie wiem nawet, co to jest, ale dobra. Fuck it, chat. Overlay usuwany. Clean scena. Bo to wiecie. Dobra. Aj, nie widziałem, dobra, <laughs> przepraszam, dobra. 19 stycznia. Fakty. X. Y. L. Ksylax! Wiedziałem, wiedziałem. Ach. Wszystkiego najlepszego, Ewron. O! O! O!
Wow, jakby <laughs> niesamowite, Kamil, że już masz tyle lat co Izak, kiedy się z niego śmiałeś, że jest dziadziusiem, ale jakby nie przejmuj się, wiek to tylko liczba, przynajmniej ludzie tak mówią, więc spokojnie, Kamilek.
Jezu, gruby. Więzienie tylko pokój.
I właśnie z tej okazji chciałbym Ci życzyć wszystkiego naj, naj, najlepszego, a przede wszystkim dużo, dużo zdrówka. Może nie tylko dla Ciebie, ale też dla całej Twojej rodzinki, dla przyjaciół, dla przyszłej dziewczyny, bądź aktualnej, w zależności od tego jakby co mogę powiedzieć.
O. O. Ta, mam tutaj trzy właśnie siedzą.
Nie wiem, może zostaniemy przy przyszłej. I dla czatu i ogólnie dla wszystkich ważnych osób w Twoim życiu, żeby tam się wszystko układało, bo jeżeli tam się będzie wszystko układało, to po prostu wiem, że Twoja psychika i u Ciebie też po prostu wszystko będzie szło w dobrym kierunku, więc tego Ci życzę.
Spokojnie. O, no. Będziemy ryczeć, nie? No.
Oprócz tego, może nie tyle co wytrwałości w tym, co robisz, bo <clears throat> wytrwały tutaj w miarę jesteś, w miarę by the way, ale tego po prostu, żebyś to dalej lubił, żebyś to dalej kochał, żebyś się w tym spełniał, odnajdywał jakby, bo jeżeli tak będzie, to po prostu będziesz szczęśliwy, wszystko będzie szło w dobrym kierunku, będziesz się pewnie tam rozwijał i tego Ci właśnie życzę.
Daily Boys. O.
Kaski, myślę, że kaski również Ci mogę życzyć, chociaż no tutaj miliony miesięcznie to nie wiem, czy potrzebujesz, ale jeżeli potrzebujesz, jeżeli miliony nie wystarczają, to również, stary, wszystkiego tutaj dobrego Ci życzę.
No to wiadomo, nie? No, wystarczy. 2 <laughs> miliony Wislau.
Teraz takie życzonko może troszkę bardziej dla mnie niż dla Ciebie, mianowicie, żebyś tą kostkę oddał w końcu.
<laughs>
I co? Ogólnie wszystkiego, wszystkiego dobrego, pewnie jakieś życzonka dodatkowe, bardziej prywatne masz ode mnie na priv, tutaj też się dołączam.
Żebyś kostkę oddał. Dostałem.
I jeszcze raz, po prostu miłego i dużo uśmiechu, stary, w życiu. To tyle. A, i na steku się widzimy, żebyś mi się nie wymigał. To może być urodzinowy, nieurodzinowy, ale widzimy się na steku.
Myślałem, że o turnieju powie.
No, to trzymaj się i trzymajcie się wszyscy.
Trzymaj się.
Chyba że oglądasz sam, to trzymaj się, Kamilek, i miłego.
No technicznie z dziewczynami swoimi, nie?
Piona.
O!
No siema Ewron, słuchaj, wszystkiego najlepszego. Niech ten kolejny rok będzie jeszcze bardziej niesamowity dla ciebie. Chcę ci podziękować za to, że czynisz Twitch takim niesamowitym miejscem i radujesz wiele osób, które wpadają na twoje streamy, ale też nie tylko.
A
Dlatego też, Ewron, dużo, dużo miłości, mądrości, błogosławieństwa na ten kolejny rok.
A, no.
Niech każdy cel, który sobie postawisz na najbliższe 365 dni, będzie zrealizowany i leć jeszcze dalej. Wszystkiego dobrego.
KC za.
Cześć Ewron, tutaj Izak i dołączam się z tym filmem do filmu z życzeniami z okazji urodzin.
Stary!
<laughs> Także wszystkiego najlepszego Ci życzę, dużo
Te! Skąd ma taką bluzę z Valhalli? Ja figurkę dostałem! O, tutaj, słuchaj. Izak. Słuchaj, teraz przepraszam.
zdrowia oczywiście w tych czasach, ale przede wszystkim chciałbym Ci życzyć, żebyś zawsze był taką pozytywną osobą i takim optymistą, bo myślę, że to jest taka największa magia w tobie, że tym optymizmem i tym pozytywnym nastawieniem po prostu zarażasz innych ludzi, którzy są wokół.
No.
Także tego Ci życzę przede wszystkim, żebyś miał tak zawsze.
Od taty życzenia.
Po prostu. Trzymaj się.
Dzięki, dzięki, Izak.
Cześć, znaczy przyjacielu, jakoś masz urodziny, jesteś coraz starszy, to ja chciałbym ci dużo zdrówka życzyć, no bo milion miesięcznie już masz, a za milion kupisz sobie wszystko, no a zdrowia nie kupisz, no więc wiadomo jak jest.
Co za pies, no nie mogę.
Także 100 lat, Kamilku, kocham cię, jesteś super, nie zmieniaj się, no, wszystkiego najlepszego.
Siema Ewron, gratuluję <laughs> wszystkiego najlepszego z okazji 25 urodzin.
Dzięki, Nexe. O, nie mogę!
Ja pierdzielę, ale ty już jesteś, lat masz. <laughs> Ale dzięki, wszystkiego najlepszego, dzięki za wspólne gierki i za super spędzony czas. Mam nadzieję, że tego czasu jeszcze będzie więcej i wszystkiego najlepszego, bo to są dzisiaj twoje urodziny.
Co za ćpun.
I najlepszego. Jestem, bo <laughs> nie umiem najlepiej składać życzeń, ale no co.
No pewnie ciężko po mefedronie.
Dalej rozwijaj się, dużo sukcesów, więcej turniejów i fajnych wspomnień. Trzymaj się. Elo!
Heja Kamilek, dziś są twoje urodzinki, dlatego chciałam ci życzyć wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, a przede wszystkim więcej szczęścia z perłami.
O, daję.
<laughs> Dużo widzów i w sumie czego sobie tylko zapragniesz.
Fucking perły.
Pozdrawiam, Naja.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, znaczy Kamilku, super człowieku, nie zmieniaj się, naprawdę, 25 urodziny to nic strasznego, po prostu będziesz teraz gonił powoli Zaczka, ale nie przejmuj się.
Cześć.
Jeszcze większe życzenia dostaniesz wkrótce, jak się spotkamy.
Kamilku, mój kochany, w dniu twoich urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego co najlepsze i przede wszystkim życzyć ci zdrówka, szczęścia, ale bardziej niż życzyć ci, to chciałbym ci podziękować po prostu za to, że jesteś, bo bardzo doceniam naszą relację, która oczywiście miewa wzloty i upadki, ale te upadki wiadomo, są po to, żeby wzloty budować.
Dziękuję. No. Rolacje. Kolacje, rolacje.
<laughs> Także Kamilek, wszystkiego co najlepsze. Dzięki bardzo za wszystkie te chwile wspólnie przeżyte i mam nadzieję, że jeszcze wiele i to wiele wspólnych chwil przed nami.
No.
Także jeszcze raz 100 lat Spełnienia marzeń, tych najskrytszych, ja wiem jakich, tych najskrytszych, Kamilek. I dużo szczęścia i zdrówka.
<laughs> Ja nie wiem jakich.
Pozdrawiam, całuję, Staś.
Okej. Dziękuję.
Kamilek, z okazji urodzin chciałabym Ci życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, żebyś zawsze był taki pozytywny, jak jesteś.
No. No.
Słyszałem, że stary ma urodziny.
No!
Stary ma urodziny to oznacza, że kurde chłopie, coraz starszy się robisz. Niedługo zaczniesz się już rozpadać. Wybrałeś już? Czy to będzie trumna, urna? Ja osobiście radzę spalić swoje zwłoki, żeby nie zaśmiecać planety tutaj swoimi szczątkami, tylko popiołem po prostu. No niestety, będzie troszeczkę emisji przy tym spalaniu gazu, no ale tak to już bywa.
<laughs> Rozumiem, emisji będzie. Mhm.
Słuchaj, Kamilku, wszystkiego najlepszego. 100 lat, pomyślności, szczęścia, zdrowia.
Dziękuję.
Zdrowie po 2020, w tamten rok udowodnił nam, że jest naprawdę ważne, a ze zdrowiem przyszłości będzie coraz bardziej krucho, bo coraz bardziej się starzejemy.
Spalić
Zatem życzę ci dużo zdrowia, dużo szczęścia, szczęśliwy się wydajesz, zatem utrzymania tego szczęścia, żebyś dalej był szczęśliwy i życzę tobie, żebyś dalej podchodził do wszystkiego z taką fajną, pozytywną energią, żebyś był tak zajebiście zmotywowany, żebyś dalej tak fajnie organizował i ogarniał rzeczy i żebyś zaczął wypełniać te projekty, o których mi mówiłeś i widzę, że zacząłeś to robić.
No.
Jestem mega dumny, jestem mega, mega, mega szczęśliwy, że mogę być twoim przyjacielem. Zatem wszystkiego najlepszego, dalszych sukcesów, walcz o tą jedynkę na Twitchu, bo wierzę, że masz szansę, żeby ci się udało.
No. Fuck it. Hejo, EWRON. Wraz z tą od razu gdzieś nastawienie do życia. Jezu, bałem się, że nie przeczytam na czas. Dużo szczęścia i miłości. O. Dziękujemy, że jesteś. Actually Pog. Dziękuję bardzo. Witam jubilata. To jest taka 25 urodzin, a team... Ja pierdzielę. Cannot see. Overlay, no kurde. Dobra. Widzisz jakaś ściemniam?
Serdecznie EWRON i witam serdecznie czat. Dobry wieczór Państwu. Ja jestem RobinTV00 i stwierdziłem, że na 25.
O!
urodziny, bo masz taką ładną liczbę już w tej chwili na liczniku, ogarnę jakiś fajny materiał i od razu chcę podziękować wszystkim, którzy się w to zaangażowali, którzy mi zaufali i powierzyli mi swoje nagrania i dali mi to zaufanie.
Pogu.
Oczywiście Tobie, EWRON, życzę wszystkiego dobrego, żebyś zawsze był pozytywny, żebyś zawsze miał dobry humor, chociaż czasami jest gorszy, to żebyś miał wtedy ludzi dookoła siebie, którzy ci pomogą i też uśmiechną się do ciebie i żeby ci szło, żebyś zawsze był oglądany i żebyś spełniał swoje marzenia.
Dzięki, Robinek. No.
To ode mnie, a teraz całej społeczności ten oto materiał.
Czemu w tle ta barka?
Zapraszam.
Buba!
To jest napad.
O kurde!
Strzelam do wszystkich ludzi, którzy nie mają dzisiaj urodzin.
Spokojnie.
Dlatego tobie się gruby upiekło. Chudy.
No i git!
Wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrówka, powodzenia w karierze streamerskiej i nie zapomnij o nas.
Co za klap.
Nigdy.
Bogu!
Dziś są twoje urodziny, choć się razem nie widzimy, przesyłam ci życzenia, sosu, lodu i dużo jedzenia.
Sadek!
KFC pod domem, widzów setek tysięcy. Krosa z frajzem, 2 milionów miesięcznie.
Dzięki, Sadek.
Ewroniku, choć na diemy nie odpisujesz, to wiem, że widzów szanujesz.
No nie mogę.
Pracę mą doceniałeś, do tej pory z niej korzystałeś.
<laughs> Bez kitu on zrobił te emotki, no tak.
Dałeś mi tym furtkę do wielu znajomości, dziękuję za to i życzę miłości. Jestem rzadziej na chacie niż kiedyś, ale lurkuję.
Dziękuję, Sadek.
Pamiętaj, że stara gwardia jeszcze dobrze się czuje.
Dziękuję. Ten Ewron Smok.
Na koniec, cytując Zinorta, wzruszony, podziękuję za 3 lata, by poczuć się spełniony.
I kul.
Ewronie drogi, któremu na gali VIP-ów niegdyś zaniemówiłem i sytuację jedyna w życiu utraciłem, wiesz, iż często bywasz szmatą, ale pamiętaj, że oglądam cię właśnie za to.
Dziękuję bardzo, Sadek. Kitu.
Cześć Ewron, z okazji twoich urodzin życzę ci spełnienia wszystkich twoich marzeń, aby czat był w miarę ogarnięty i aby ludzie oglądali ciebie obojętnie w co grasz, w co oglądasz, co robisz, bo w gruncie rzeczy na to zasługujesz.
Marszymek! No. No.
Cześć Kamil, z okazji twoich urodzin chciałbym życzyć ci wszystkiego, co najlepsze.
Bibisz!
Jesteś super człowiekiem, pamiętaj o tym.
No.
Kamil, z okazji Twoich urodzin życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności w bieżącym roku, więcej spotkań w gronie bliskich oraz dużo forsy, ale zważając na to, że zarabiasz 1 000 000 złotych miesięcznie, to życzenie może się wydać trochę zbędne.
Farylka! No. No właśnie.
Cześć Ewron, słuchaj, chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego w dniu Twoich urodzin oraz Ci podziękować za tyle lat streamów, bo umilałeś wieczory mi oraz wielu innym osobom na pewno.
Totalny rzemnia. O. No.
Dzięki wielkie.
Hej Ewronik, ja bym ci chciała życzyć dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń, wszystkiego, wszystkiego, czego sobie tylko zapragniesz.
Yuko!
Dużo radości, śmiechu, przyjaciół, jeszcze lepszego i <laughs> dobrego kontentu.
No. To by mi się przydało raz na jakiś czas.
Także otaczaj się wspaniałymi ludźmi, bo na takich zasługujesz. Jesteś niesamowity, kochamy cię bardzo. I jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Siema
Ja nie mogę z tego Sadka, który mi Ewron Smok latał po ekranie.
Ewron, słyszałem, że urodziny masz i to takie całkiem okrągłe, bo 25.
Sedifo! Jezu, jak jestem stary.
I teraz już masz w sumie bliżej do 30, niżeli do 18, staruchu. No nic, chciałbym ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, no i powodzenia w dalszym rozwoju.
47. Vista Point.
100 lat.
Hejka Ewron, chciałam ci tylko powiedzieć, żebyś trzymał się na tych streamach, żeby gardło ci nie wysiadło i żebyś przypadkiem kręgosłupa sobie nie złamał, bo w końcu masz 25 lat, jesteś już totalnie stary.
Zaczarowana!
No i co?
Ej, a to, że ja teraz na siłownię nie chodzę, to jest usprawiedliwione, ja już za stary jestem, tak? Przeszło już. No, widzowie, tak to poszedł. A jeszcze się zabije.
No i trzymaj się, elo.
Siema Ewron, to Darnok. Dzięki za spędzone 35 miesięcy razem na twoim czacie, spędzając czas oglądając twojego streama, po prostu dziękuję.
Darnok!
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin.
O Jezu.
Ziomek Papuga też ci życzę wszystkiego najlepszego.
Ale prawdziwa.
Rób co robisz dalej. Dzięki za spędzony razem czas. Przez ciebie poznałem tyle wspaniałych osób, bez których nie wyobrażam sobie życia, więc dziękuję.
No.
Cześć Ewron, z tej strony Kornik.
Kornik!
Pozdrowienia z Wrocławia. Wszystkiego najlepszego, 100 lat i miliona subów. Jestem z pokolenia Izaka, więc pamiętaj, że emeryci też cię oglądają.
O. <laughs> Dziękuję, Kornik.
Trzymaj się, hej!
Ewronku! Chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego. Żeby była sprawiedliwość na tym świecie.
Petarda od Sarajewa.
Że Patec ma turbo małego. Zrobić minus 40 czasu, a to jest banalne. Poprzytulać się przed snem z androidami i oczywiście Thorek opowiedział śmieszny żart.
Siema Ewron, z tej strony Mitfor i chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego, dalszych sukcesów na Twitchu, na YouTubie, w przeróżnych turniejach i oczywiście na siłowni.
Mitfor!
No i życzę Ci, żebyś się zmieniał, ale oczywiście dalej na lepsze, więc 100 lat i wszystkiego dobrego.
To już siłownia RIP. O, dziękuję.
Cześć Kamil, chciałabym Ci życzyć dużo zdrowia, samych sukcesów w życiu, spełnienia wszystkich marzeń, no i żebyś był czasem mniej toksyczny dla swoich widzów.
Małgosia! <laughs> Małgosia X ten.
Buziaki.
Siema, tu Buczek.
Buczek!
Wszystkiego najlepszego z okazji 25. urodzin, Kamilku. Apartamentu na Złotej 44, wielu milionów z miesięcznie z jedynego prawidłowego kodu EWRON w sklepie Fortnite i spełnienia wszystkich marzeń o Warlordzie.
O. O, to! To!
Dziękuję Ci, że codziennie od 19 poprawiasz nam wszystkim humor i dostarczasz tylu pozytywnych emocji.
Porwali go! Ty, Buczek jest za spokojny mówiąc to, porwali go.
Dziękuję, że dzięki Tobie mogłem poznać tylu wspaniałych
I pierwszy, który powiedział Warlord. <laughs> Zresztą porwany jest.
ludzi, jak na przykład Keksik. Bardzo mi pomogłeś i będę Ci za to dozgonnie wdzięczny.
No.
100 lat, Ewron.
Dziękuję.
Cześć Ewron, z tej strony Keksik.
Keksik szefu!
Ja tutaj jeszcze takie małe podziękowania. 2 lata temu miałem okazję wziąć udział u Ciebie w konkursie na VIP-a, w którym w wierszyku powiedziałem, że mam tylko 4 miesiące suba. Już mam 28, więc nie najgorzej.
Wszystkiego najlepszego, grubasku, gdyby nie ty, byśmy nie
Damn.
Dziękuję Ci za
mieli co robić. KC Ewron pozdrowa
Freju super.
umilenie czasu przez te 28 miesięcy i nawet dłużej bez suba.
z czaty KC.
Codziennie od 19, za umilenie gorszych i tych lepszych dni, za poznanie ze wspaniałymi ludźmi z community. Dziękuję również Buczkowi, bo bez niego nie mógłbym nawet nagrać tych życzeń. Chciałbym Ci złożyć
Ja pamiętam, Keksik kiedyś wysłał mi zdjęcie, że się chyba z Buczkiem widział albo coś takiego, ale wiem, że Keksik zawsze Buczkowi też dziękował.
tutaj życzenia zdrówka, szczęścia i jeszcze więcej milionów miesięcznie, bo przydadzą się na pewno. Pozdro.
Kate!
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę Ci, żebyś dalej realizował się w tym, co robisz i spełnienia wszystkich marzeń.
O.
I może żebyś w końcu w tym wieku dość dojrzałym, 25 lat, przestał hejtować kucanie na krześle.
No ale tak oprócz tego całkiem super jesteś i mam nadzieję, że kiedyś będę miała okazję postawić ci drina z okazji tych urodzin.
Dobra, myślałem, że powiesz, żebym znalazł dziewczynę czy coś. We're safe. O, dziękuję bardzo.
Siema Kamil, z okazji 20 urodzin życzę Ci, żebyś zawsze był zadowolony z tego, co robisz, spełniał się w życiu, rozwijał, no żebyś zarabiał chociaż miliard miesięcznie, no bo milion to trochę mało.
Brysia, normalnie alkoholik. Trochę wstyd.
No i żebyś był większym patusem, a nie coś gadasz o jakiejś delegalizacji alkoholu, nie rozumiem.
Ha! No wiedziałem!
Wszystkiego najlepszego, Ewron.
Brawi!
Kolejnych sukcesów na Twitchu, kolejnych milionów na koncie i przede wszystkim kochanego community.
Mówiłem, że alkoholik. Skolowałem. O.
Hejka, tutaj Ajnie i jako, że dziś są twoje urodziny, Kamil.
Ajni! Ajnie! Jakie Ajnie? Jak to jest Ajni? Ty Ajni w ogóle wiesz, jaki masz nick?
Hejka, tutaj Ajnie i jako, że dziś są twoje urodziny, Kamil, to chciałam ci życzyć dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, żeby takie codzienne streamowanie dalej sprawiało ci radości i żebyś mógł przychodzić mega dużo fajnych gierek razem z chłopakami i twoim super czatem.
No.
O, i żebyś mnie na nich krzyczał, bo zawsze mi jest smutno od Bibletu.
No nie, no i znowu nakrzyczałem.
No i generalnie jeszcze więcej sukcesu w Fortnite i we wszelkich Twitch Rivals.
Not like this.
I po prostu żebyś był szczęśliwy i robił to, co lubisz. To tyle. Dzięki, że jesteś. Pa, pa. KC, KC.
O, KCKC.
Wszystkiego najlepszego, Ewron Fitbyczku. Samych rekordów, szczęścia i wytrwałości. Od całej rodzinki Tako.
Ile ników?
Cześć Ewron!
Damn!
Wszystkiego najlepszego z okazji 25 urodzin.
Zinor!
Oby ci się dalej układało dobrze na Twitchu, obyś miał dużo fajnych pomysłów na gierki,
Czat Zinord mega dużo też pomagał. Zinord na przykład całą tą brzydką szesnastkę razem robiliśmy. Piszę do Zinorta w nocy, o 3 w nocy, ej stary, robimy akcję, on takie przymulony. No, a ja mówię, słuchaj, nie spodoba ci się ten pomysł, ale o 9 rano muszę opublikować szesnastkę. On mówi, a okej, a co mam ją zaploadować, zmiksować? Ja mówię, nie, robimy od teraz właśnie, w tym <laughs> momencie.
na turnieje z nagrodami, które będą wysłane.
No i była o 9 rano zrobiona.
I żeby wszystko było u ciebie w jak najlepszym porządku i coraz lepiej.
Big Pog MC Zinord.
100 latek.
Cześć Ewron, wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia, pomyślności, udanych gierek, udanych streamów, super rozwoju, wszystkiego co najlepsze.
Dzięki bardzo. Wpadka! Jakie tło ma teraz wpadka? Kurde, LEDy! Ja nie wiem, ogarniam sobie czat LEDy. Wpadka, normalnie z światłem zupgrade'owałem, myślę, nie wiem, to jakaś chyba willa jest teraz obecnie robiona, a tu światłem normalnie, czaisz? Dobra, kupuję LEDy, ale w sumie kto pytał, jak ja nawet nie mam kamerki? No właśnie.
Żeby ci się spełniało i żebyś nadal wszystko, co dotykasz, zamieniał w złoto.
O, dziękuję bardzo.
Siema Ewron. Jesteś już w 1/4 stulatkiem, więc szybko zbliżasz się do Izakowej liczby.
Lewy! LEDcam.
Więc chciałbym ci życzyć, żebyś zdążył spełnić wszystkie swoje najbardziej wymyślne marzenia, żebyś nadal streamował dla tak wspaniałego community, jakie zbudowałeś, żebyś dostawał jeszcze więcej dużych donate'ów, mimo że i tak za każdym razem mówisz, że na nie nie zasługujesz.
Bez kitu kamera na światło tylko. O. O! To ciekawe.
Wszyscy wiemy, że jest inaczej. Nie przemęczaj się i życzę dużo zdrówka. Lewy.
Cześć Kamilek, z okazji twoich 25 urodzin chciałbym Ci życzyć wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia, żebyś znalazł sobie w końcu dziewczynę i zostawił
Dziękuję, Lewy. Plusinek! <laughs> Że stary ma burgera z Fortnite'a w Minecrafcie.
brudną matkę Diabesa w spokoju.
Z okazji tej wielkiej uroczystości chciałbym zrespić oto na tym pięknym świecie oto tą pandę.
<laughs> Dziękuję!
Pozdrawiam i buziaki.
Siemka Kamil, z tej strony Alchemik i z okazji, że są dzisiaj twoje urodziny, chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i dużo uśmiechu na co dzień.
<coughs> Alchemik!
Oglądam cię od samego początku, sam nie wiem, jak tutaj tak długo wytrzymałem, ale musisz wiedzieć, że masz w sobie coś, dzięki czemu bardzo miło mi się spędza tutaj czas. Nie zmieniaj się i rób dalej to, co robisz, bo wydaje mi się, że nie jestem jedyną osobą, która przychodzi tutaj z przyjemnością.
No.
Hej Kamil, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin.
Cysia!
Mam nadzieję, że spędzisz je super, mega, giga kozacko. No i nie zmieniaj się, bo jesteś kozakiem totalnym.
Pogu.
I KC.
Kaczuszka wygląda.
Siema Ewron, chciałem życzyć Ci wszystkiego najlepszego z okazji twoich 25 urodzin.
Co za debil.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Trochę jesteś stary, ale no co zrobić? Żyje się dalej. Jeszcze raz najlepszego i nie zmieniaj się. Pozdro.
Dzięki bardzo, Makowej.
Siemka Kamil, z okazji twoich urodzin chciałbym życzyć Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, żeby streaming dalej Ci sprawiał tyle samo frajdy co do tej pory, żebyś nie czuł się w żaden sposób ograniczony, żebyś bił kolejne rekordy Twitcha.
Div TV! OG.
No i chciałbym tutaj
Moje wspomnienie z Divem. Pamiętam, że kiedyś był napruty jak jakiś normalnie Messerschmitt. Ja mu napisałem, ja nie wiedziałem, że jest na imprezie. I napisałem mu, ty Div, bo coś tam musimy zmontować na jutro. I on miał jakiegoś live'a, czy ktoś miał live'a, na którym on był. I stary, jest impreza, on w jakimś kącie siedzi, telepie się już, trzęsie się, wiesz, przód, tył, bo już po prostu taki napruty. I ktoś tam mi odpisuje. I do niego coś tam mówi, on tak, zamknij mordę, bo odpisuje, nie? Więc poważny biznes teraz w sobotę o 3:00 w nocy. To jest moje wspomnienie.
w imieniu całego community podziękować Ci za to, jaki wkład z siebie dajesz 365 dni w roku, a Ty dalej streamujesz dziennie. Także dziękujemy Ci za to i mam nadzieję, że będziesz czuł się spełniony, jak się w końcu już skończysz. Także <laughs> jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
W końcu będzie kończone.
Enjoy your day.
Dziękuję bardzo.
Siema Ewron, chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Twoich 25 urodzin.
Kamelek!
A przede wszystkim tego, żebyś dalej rozwijał się na Twitchu i był wielką potęgą Twitchową. Pozdro Kamel z koteczkiem, siema piątak.
Piąteczka, kamelek świat.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie na moim kanale.
Ooo!
Tak, tylko nie celownika do niego.
Jedzie jeszcze! Okej, to już jest w miarę okej. Przejechał mnie! Jeszcze raz mnie przejechał! Do cholery! Nawet na Fortnite przeniesiesz tą lamiozę. Proszę cię, druga gierka win 8 fragów. Ezunio. Monka S, co jest w ogóle? Kojarzycie słyszycie mój głos tutaj? Mój głos był dlatego, że event był o 19, a ja byłem w trybie wstawania o 18:53. <laughs> Tak. Jestem, żyję. A i jeszcze najlepsze było to, że nie było z eventowych serwerów. Cześć, ja się na casualu zabudowałem. 75 osób żywych, ludzie się wybijają. Rakieta nagle se startuje, ja zrobię boksa, byczku, żeby mnie nikt nie zabił. To były eventy! To była szkoła życia, czy ty w ogóle przeżyjesz do końca? O jest w ogóle.
A nie teraz. O, serwer!
I co? I co? I co? Łatwiutko, czat! Mistrz Europy Izako! What's up, bitch?
Izako mega luz.
Możesz być królem Polski, ale ja wygrywam europejskie turnieje! Wow!
<laughs> A, jakiś syn, o kurde, pamiętam. Sugar Daddy.
Deposit 16.
<laughs> Ta muzyka!
Kiedyś stanął nad brzegiem.
What? Czad, <laughs> ja nie wiedziałem, co się dzieje. Miałem schowanego OBS-a i nigdy tego. Ja ustawiłem kiedyś ten alert i o nim zapomniałem. I nagle, stary, gram w GTA i PAN! Kiedyś ja myślę, co się dzieje, ja pierdzielę.
What?
O! Where is the lotnia?
Ktoś ci bierze samolot, frajerze!
Where is lotnia, byczku?
Special friend.
Ale ta gra była zesrana, dalej jest, ale i tak.
Gdzie jest lotnia? Dobra, ta gra ma raka. Naprawdę. Nienawidzę tej gry. Gdzie jest Epic?
Nie! Gdzie jest
Gdzie jest moja lotnia?
O, Tajwan tu wygrałem. Poger, super było w tym Tajwanie.
Let's go!
I ten błąd w ogóle, że był lag, jak wygrałeś. Czad, tutaj na każdym jest jakiś inny błąd.
Oto on! Oto on!
Ale darłem ryj. Czaisz? 77 punktów, osoba pode mną 46. Can you guys play the game?
Oto on!
Odruty, kurde.
O, chyba nie trzeba tłumaczyć, widzowie.
Wyżej, kurwa, dzbanie jebany!
Małgosia! A dlaczego tutaj krzyknąłem Małgosia? Małgosia, znaczy ludzie może nie wiedzą. Małgosia mnie oznaczyła i walnęła jakąś litanię tekstu. Ja prowadzę pojazd i nagle widzę czerwone pole po prostu gdzieś na lewo ode mnie, więc odwracam się, zaczynam to czytać. I nagle jest jakaś rura przede mną.
Zamknij oczy.
O Jezu, no tutaj.
Panie, czekaj, pan, nie, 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 nie na parkingu, nie, nie, ja wiesz co, publiczny.
Ja pierdzielę to GTA. O! Siódme! Wow! Łatwiutko! 15 100! Yeah! <laughs> Let's go! Let's fuck! Pogu. My streamer. 19. No, byczku.
Lil Kamel wchodzi na beat.
A bo niektórzy nie wiedzą, że do tego teledysk jest, nie?
Słuchaj tego.
Jest i Kamel. <laughs> Szybki dab.
A jak?
Ten mój głos, o Boże.
Ale fajnie. Cyk, cyk,
Which I didn't know.
Ubrana kobieta.
I just gave them the carrot and they just started fucking. I don't know.
Znaczy czat, co ja wam powiem? Mi działa, nie? KGW! Co ja mogę Pamiętam to. Wam poradzić? I teraz powinna mnie tak karma dopaść i powinno mi skraszować grę. <laughs> No nie gadaj! Wydupiło mi w momencie wyjścia z busa. Nie wiem! To był event Star Warsowy. Jak leciałem już w kolejce, wszyscy zaczęli pisać, że nie mogą się już do gry zalogować. Ja mówię, no byczku, ja chyba już w busie, nie? Po czym no chyba już mnie nie ma w grze! Grę. Pierwszy event chyba taki grubszy. Chłopaki! A potem Travis, czajcie to. Ale był upgrade, co? O! Oho! Actually pog.
Top 3! Jacob Tfue!
O!
Dawaj,
Jacob jak wygrał.
Zobaczmy teraz Jacob na high groundzie, to jest ogromna przewaga. Zobaczcie Cloak i Tfue! Jacob teraz! Teraz uwaga!
He did it, guys.
Mój Boże, czy to jest gra życia Jacoba? Czy Jacob zapamięta tą grę do końca swojego życia? To już na pewno, ale jaki będzie tej gry werdykt? I Jacob Zabija Cloaka i staje się naszą dumą.
Let's go!
Co żeś on teraz zrobił?
O, dobrze. Face. I patrzcie, czat! No i gdzie jest teraz Facebook? Hmm? No, widzowie, widzicie, czasami siądzie prediction. Gdzie jest Facebook teraz? Ja To jest jakieś źródełko.
To nie!
Ja głupi jestem? Ku na lawę?
O Boże!
No, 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 no.
Jest w ogóle wersja na Windowsa tej gry.
Dzięki czat za dzisiaj. Widzimy się już jutro.
O!
Nice! Zrzuciłeś! Nice! 1 na 1, 1 na 1!
O! Thorek!
1 na 1, 1 na 1, 1 na 1!
Thorek, ty byku! Nie. Kto został?
I was here, Citrox.
Dawaj, Thorek, regeneruj.
W sumie wszędzie byłem na tych
Thorek kontra Citrox, nie.
Thorek! Thorek! Thorek!
Yes! Wow! Nice! Ja pierdzielę!
8, 7,
O! Rakieta jak woda leci.
5,
Najbardziej kluczowy to jest punkt max Q.
3, 2,
W jakiejś 60 sekundzie. Lecą, lecą!
Liftoff.
Pogu!
Pogu?
I was here, Zachą! Pog champion! A Zacha czat dostarczył w ogóle takiej ekspertyzy tutaj.
No nie mogę.
O mój Boże, I was here! Zrobiliśmy to! Let's go! O mój Boże!
Grosza daj Ewronowi, kątem mamy potrząśnij i taty potrząśnij. Wow.
No okej, no tutaj moglibyśmy... Ewron, i tak jesteś brzydki jak cipa matki Thorka.
Ewron coś tam się odzywał, to Ewron.
Jezu, najbardziej przeruchana rzecz.
Ewron, kategoria Bałkany. Jakie miasto było stolicą Jugosławii przed jej rozpadem?
Ale było.
Sarajewo.
Belgrad. Ja walę.
O!
Ja pierdzielę, lecę Thorek do świata.
Dalej nie mogę wyjść z podziwu, jakie oni eventy robią, a jak ta gra potrafi być rozdupiona.
Czy to czarna dziura? Awk na 3 dni.
To jest jakiś absurd. Oni udają, to jest legit udawanie już na tym etapie. Jak można takie eventy robić?
Ty no nie gadaj, motyl!
Nie. Nie.
A nie naprawić błędów od pół roku, to jest dla mnie jakiś absurd.
Ja już go gdzieś widziałem.
Ała, moje oczka.
No. Kozacko. Dziękuję Robin, dziękuję Keksik i dziękuję wszystkim, którzy byli w tym filmie. No lepszego community bym sobie nie mógł wyobrazić, czat. And that's a fact. Big Pog. Dzięki wszystkim.